Cześć wam wszystkim! Postanowiłem zrobić filmik o aplikacjach, jakie przydadzą się tutaj w Holandii. Niektóre z nich też mogą się przydać w innych krajach. Nie ma ich wiele. Wybrałem 5 takich podstawowych aplikacji, które wam się przydadzą. Wiem, że wielu z was ma mnóstwo aplikacji. Wyczytałem, że średnio ponad 20 różnych aplikacji mamy w swoich telefonach. Ja sam korzystam z wielu aplikacji, jak YouTube, prawda? Zainstalowałem sobie YouTube Studio po to, żeby właśnie na bieżąco sobie móc odpowiadać na wasze komentarze i oglądać, co się dzieje na moim kanale, ile osób ogląda, czy nowe subskrypcje i te sprawy. Bardzo dużo aplikacji ułatwia życie w Polsce. W Polsce powiem wam, że też mam zainstalowanych parę fajnych aplikacji, takich jak na przykład Allegro, bo kupuję z Allegro jakieś tam rzeczy. AliExpress to chyba każdy ma. To w następnym odcinku wam powiem, co ostatnio kupiłem na AliExpress. <laughs> Jaką miałem niemiłą niespodziankę. Ale mam na przykład InPost, prawda, do paczkomatów. To jest super sprawa, tego tutaj w Holandii nie ma. I szkoda, że tego nie ma. Te paczkomaty w Polsce naprawdę super fajna sprawa. Uważam, że ten, kto to wymyślił, to naprawdę trafił w dziesiątkę. No dobra, nie będę tak owijał w bawełnę, nie będę ściemniał, można jeszcze długo, długo gadać, jakie inne aplikacje mam w telefonie, ale wy też macie na pewno dużo przeróżnych i używacie. Ale żeby przyjechać, jeżeli tu przyjedziecie, to wiadomo, w nowym kraju, nowi ludzie, wszystko nowe, prawda? Przyda się wam tych 5 aplikacji. Zaczynam więc od najbardziej chyba, to jest pierwsza rzecz, i jak w ogóle zacząłem jeździć za granicę, to była pierwsza rzecz, jaką miałem w telefonie. Jeszcze wtedy nie było tego tak rozpowszechnione, ale na dzień dzisiejszy Google Translator, prawda? Translator. Myślę, że to jest chyba już w każdym telefonie. Myślę, że nie ma ludzi, którzy nie mają tego w telefonie, chociaż jak ktoś na stałe mieszka w Polsce, nigdzie nie jeździ, to po co mu taki tłumacz, tak? W ogóle jeżdżąc nawet na wczasy, prawda? Za granicę, warto mieć to, prawda? Można sobie języki z całego świata po prostu pobrać i nie ma się problemów.
Z dogadaniem się można głosowo puszczać, mówić, pisać, no przeróżne rzeczy, prawda? Ktoś, kto już to używał kiedyś, wie bardzo dobrze, że to jest po prostu potrzebne. To w dzisiejszych czasach jest potrzebne. Przy tym, jaka jest migracja ludzi, prawda? Jak my podróżujemy do wielu krajów, tak samo oni, tamci ludzie z tamtych krajów przyjeżdżają do nas, prawda? I tak to wygląda, prawda? Nawet nie wiem, w tych dużych miastach ludzie na pewno wiedzą, w takich miastach jak Kraków, Wrocław, prawda? Bardzo dużo Anglików przyjeżdża, czy Niemców jakichś gdzieś tutaj bliżej granicy niemieckiej. W ogóle coraz częściej handlujemy z innymi krajami. Oni przyjeżdżają do nas, my do nich, tak samo jak już to wcześniej powiedziałem. Więc to jest bardzo ważna rzecz, prawda? Można gadać w jakimś języku, tak jak ja na przykład po angielsku, praktycznie płynnie, ale zawsze jakichś słów nie znamy, prawda? Zawsze będzie, że czegoś nam będzie brakować. Nawet w polskim nie znamy wszystkich słów, wiecie o tym. O tym bardzo dobrze, że nasz język ma tyle słów, że po prostu nie jesteśmy w stanie zapamiętać wszystko i nawet jedynie, nie wiem, jakiś polonista może wie, a pewnie on też wszystkiego nie zna, bo są słowa, które są bardzo rzadko używane albo już nie używane od długiego czasu, prawda? Więc to na pierwszym miejscu, prawda? Tłumacza, taki Google Translator jest naprawdę fajną, przydatną apką po prostu na wasz telefon, którą musicie mieć. No i tam nie waży zbyt wiele, prawda? Więc nie zajmie wam wiele. Następny punkt. Holendrzy bardzo, bardzo przywiązują wagę do WhatsAppa. Słuchajcie, ja w ogóle zanim tu przyjechałem, jakoś tym WhatsAppem tam się nie fascynowałem, co nie? Pamiętam wtedy używałem Vibera. Nie wiem, czy któryś z was używał, czy któraś osoba z was używała tego Vibera. Teraz już coraz mniej. Widzę, że chyba Ukraińcy w Polsce bardzo, bardzo, bardzo dużo Ukraińców używa tego komunikatora, bo na przykład wiem, że na przykład w Play jest, można sobie wykupić pakiet, w którym jest właśnie ileś tam giga na Vibera i jakieś darmowe minuty do Ukrainy, prawda? Więc widzę, że bardzo duża część właśnie Ukraińców używa tą apkę. Ale przyjeżdżając do Holandii zauważyłem, że w biurach w ogóle tego oni naprawdę mają zajawkę na WhatsAppa, prawda? Kiedyś mi jeden facet powiedział w Polsce, taki jeden gościu powiedział, że on nie używa WhatsAppa, ponieważ WhatsApp zapisuje wszystko w telefonie, a Messenger wszystko w sieci, prawda? Więc nie zajmuje wam miejsca W telefonie Messenger, prawda? Ale oni tu wolą, preferują WhatsAppa, prawda? I szybciej odpisują z tego WhatsAppa niż z tego Messengera. Nie każdy Holender też ma Messengera. Młodzi tak, ale ci w agencjach to raczej na tym WhatsAppie bazują. Oczywiście, no można się zapytać, czy mają. Może akurat się uda. To jest najbardziej tu popularne, prawda? Więc jak nie używacie, zainstalujcie se. Ja mam sam osobiście WhatsAppa, Messengera i chyba nawet jeszcze Vibera mam. Tak, mam jednego kolegę, z którym piszę, to ostatni gościu, który używał <laughs> Vibera, więc używam te komunikatory po to właśnie, żeby mieć kontakt ze wszystkim naokoło. Następna apka. Apka numer 3, prawda? Bardzo, bardzo też przydatna. To już w każdym telefonie jest ta apka Google Maps i Street View tak samo. Powiem Wam, że bardzo Wam się przyda, prawda? Holandia jest pięknym krajem, jest bardzo dużo fajnych miejsc i warto mieć coś takiego, wiecie, wpisujecie sobie drogę tego, tamtego, możecie sobie na Street View po prostu wszystko po kolei zobaczyć co i jak. Ja używałem, przyznam się szczerze, w ogóle Street View używałem, jak miałem jechać na nowy kontrakt. Uwierzcie mi, że pomogło mi to parę razy. Odmówiłem pracy. Wiecie, fajnie, pięknie, ładnie, piszę z kobietą, praca taka, taka, tam stawka, ładne, ładne, nie, nawet ładne pieniądze, prawda? No to mówię do niej, żeby wysłała mi adres, prawda? No i ona mi wysyła adres. No i ja wtedy ten adres w Street View i zbliżenie spaceruję sobie po drodze, prawda? Pamiętam raz było to oczywiście z zakwaterowaniem niepłatnym. No i co się okazało na Street View? Było 20 metrów od torów, może 50 metrów od torów, od przejazdu kolejowego, prawda? Ten dom na jakimś całkowitym zadupiu, prawda? Gdzie nie było w ogóle żadnych sklepów, niczego, co nie? Powiedziałem, że czy mają tylko taką chatę, tak. Ale wie pan, to chwilę pan pomieszka, my zmienimy, co nie? Nie wierzcie nigdy w to oczywiście. Jak zobaczycie, co to jest, jak wam ściemniałem, chyba że wam od razu wyślą drugi adres, na który macie od razu przyjechać, to tak. Nigdy nie dajcie się nabrać na to, że po prostu powiedzą wam, a to na chwilę, a później wam dam co innego. Nigdy wam nie dadzą co innego. Najczęściej w 95% jest tak, że niestety, no nie ma innej chaty dla was, co nie? No. I jak chcecie, to zostańcie, jak nie, to spadajcie. To jest tak po to, żeby ludzi po prostu zatrzymać na miejscu, co nie?
<clears throat> I to myślę, że to będzie wystarczająco. Może nie, bo tak samo, przepraszam. Google Maps, to nie? Tak samo. Tak samo jest bardzo ważną aplikacją, bo często dostajecie zakwaterowanie i dobra, wiozą was do tej firmy, bla bla, przedstawienie, BHP jakieś, prawda, wiadomo, jak ktoś musi coś tam pokazać, to pokazuje, prawda? Tak jak ja jako spawacz muszę tam zrobić próbkę pospawać i ciao, co nie? Wracamy na kwaterę, prawda? I na następny dzień proszę jechać. Koordynator zostawia wam adres, prawda? No i idziecie. No i co? Bez nawigacji, bez niczego, no dupa, to nie? A w telefonie te Google Maps zawsze są i proszę, i słuchajcie, no. W dzisiejszych czasach to trzeba mieć, co nie? I myślę, że chyba w każdym telefonie już też każdy ma, co nie? Nawet jakieś tam starsze osoby mają, żeby po prostu nawet sprawdzić sobie, jaki jest dystans pomiędzy punktem A a punktem B, co nie? To myślę, że to no, te trzy aplikacje są bardzo, no, co powiedziałem, to ok. Lecimy dalej. Numer 4. Fajna taka apka tutaj jest. 9292. Jest na takim, to jest taki kwadracik, na krzyż czarno-białe dwa, kwadracik podzielony na 4 kwadraciki, prawda? Dwa czarne, dwa białe, tak po skosie, co nie? I pisze 92, 92. To jest bardzo przydatna aplikacja przede wszystkim dla ludzi niemobilnych, to znaczy dla ludzi, którzy tu przyjeżdżają bez auta albo chcą po prostu w inny sposób tutaj sobie się przemieszczać. Na przykład ci, co tu już trochę mieszkają albo byli już tu parę razy w Holandii, wiedzą, że wjazd do miast jest bardzo kosztowny. To znaczy, jakby to powiedzieć, parkingi, prawda? W samych centrach takich jak Amsterdam, czy gdzieś tam Haga, czy w ogóle, nie wiem, Eindhoven, prawda? No, nie będę wymieniał po kolei, prawda? Wszystkich tych największych miast. W każdych tych miastach parkingi w centrum są drogie. Średnio godzina kosztuje od euro 50 do chyba 3 euro, prawda? I nawet chyba drożej, nawet wiem, że drożej. Mój znajomy pojechał kiedyś do Amsterdamu, słuchajcie. Pojechał z koleżkami tak na pół dnia, co nie? No i jak wrócił, musiał zapłacić chyba 4 dychy, czy 5. Mówi, że <laughs> zwariował, prawda? Za jakiś parking w ogóle nawet nie był całkowicie w centrum, prawda? Więc czasami nawet lepiej wziąć po prostu autobus, pociąg czy coś takiego i przemieszczać się W taki sposób, prawda? Zostawić gdzieś parking poza miastem, na parkingu poza miastem. Często jest tak, że są parkingi i zaraz przy parkingach jest przystanek autobusowy i można sobie pojechać autobusem. I właśnie po to jest ta apka, prawda? Fajna sprawa. Apka 9292 pokazuje Wam wszystkie alternatywy dojazdu, prawda? Za pośrednictwem komunikacji miejskiej. Czyli pociągi, autobusy, metra, prawda? Nawet tam chyba promy, czytałem, że nawet promy są, prawda? Kiedyś ją ściągnąłem tak z ciekawości, naprawdę fajna sprawa, bo pokazuję Wam na przykład, że z tego punktu jedziecie autobusem do tego, tam trzeba się przesiąść na pociąg i jedziecie tam, co nie? Super sprawa, i mówię, tak samo niewiele waży. Czytam w ogóle na forach, że bardzo ludzie zadowoleni są z tego, bo bardzo dużo ludzi też przyjeżdża bez aut tutaj, prawda? Przyjeżdżają busami, gdzieś tam robią na jakiejś pieczarkarni, czy na jakimś, no nie wiem, gdzieś w rolnictwie, czy w ogóle na taśmach gdzieś, gdzie agencja daje im tylko rower, bo mają do 10 kilometrów tam, mają niedaleko w ogóle do pracy, prawda? Więc dają im rower, bo jeżeli mają więcej niż 10 kilometrów, to jeszcze trzeba płacić za ten dojazd, prawda? Więc to nie jest tak, jak wiadomo, masz już fach, no to jest inaczej, dają ci transport, dają ci benzynę i wszystko, prawda? Ale jeżeli robisz w takich zawodach właśnie nisko opłacalnych, często dostajesz rower i wypad, co nie? Więc fajnie się zainstalować tą aplikację, mieszkając gdzieś właśnie na odludziu, często właśnie na tych farmach, ludzie mają daleko wszędzie, nic ciekawego, ale przystanki są wszędzie, więc wystarczy tą apkę, po prostu wsiada się i na weekend można gdzieś fajnie sobie pojechać, spędzić naprawdę super czas, a nie siedzieć na tych kempingach, czy gdzieś tam na domkach, prawda, i chlać, ćpać cały weekend i nie pamiętać w ogóle co za dzień i co się działo, prawda. Takich ludzi tutaj jest mnóstwo, jak ja już wam mówiłem, prawda, jacy tu ludzie przyjeżdżają, więc wykorzystajcie ten czas, weźcie sobie taką apkę, zainstalujcie i let's go, co nie? Po prostu przed siebie i później przyjeżdżając do kraju możecie powiedzieć, to widziałem, to widziałem, a nie jak te menele alkoholicy i ćpuny, którzy nic nie widzieli, prawda? I całymi weekendami tylko w pokojach, ze sklepu do pokoju, czy ze sklepu na bungala i to wszystko, prawda? Jeszcze jedna, tak jak mówiłem, mam 5 aplikacji, piąta aplikacja też bardzo przydatna i myślę, że w Polsce też macie tą apkę do banku, tak? To myślę, że to jest też potrzebna aplikacja. Powiem Wam, No niby to takie oczywiste się wydaje, prawda? Ale na przykład jak kupujecie coś na Marktplacu, prawda? Tutaj jest bardzo popularny Marktplac, jeżeli ktoś się orientuje, to jest chyba najpopularniejsza platforma taka do handlu, prawda? Do sprzedawania, kupowania. Często ludzie za darmo oddają. Ale jak coś trzeba kupić i na przykład nie mam gotówki, to jedzie się do takiego Holendra i tak, ale właśnie, nie powiedziałem, aplikację holenderskiego konta, holenderskiego banku, nie polskiego, bo polskie to wam nic nie da. Holendrzy mają tak, że tak jak wam kiedyś powiedziałem o bankowości w moim poprzednim odcinku, robiąc przelew praktycznie natychmiast jest na drugim koncie, co nie? Więc jadąc do tej osoby, nie mając gotówki przy sobie, masz tą aplikację w telefonie, prawda? I robisz przy nim przelew, on ci daje kartę. Piękna sprawa, co nie? Daje ci kartę, na którym jest numer konta, spisujesz tylko, wpisujesz, pokazujesz mu, robisz przelew, pyk, a on za chwilę ma na swoim koncie, co nie? Więc bez tej ostatniej właśnie apki też tutaj ciężko się żyje, prawda? Myślę, że to jest 5 podstawowych takich apek, które na początek pomogą wam, jakby to powiedzieć, wystartować w tym innym świecie, bo Holandia jest troszeczkę innym krajem, troszeczkę inna mentalność, troszeczkę inna kultura. No, już bardzo są podobni do nas, ale są niektóre rzeczy, które są inne i tak w każdej kulturze, prawda? Czy Niemcy, czy Ukraińcy, czy Bułgarzy, Rumuni. Każdy ma jakieś swoje, wiadomo, tradycje, swoje przyzwyczajenia, swoje nawyki, prawda? Tak samo jest tutaj. Ale te pięć aplikacji mi też pomogło na początku. I oczywiście nie miałem tego wszystkiego na samym początku. Ja się sam uczyłem, ja nigdzie, nigdy nie wyczytałem. Jakoś nie wiem, nie było może tego w internecie, albo sam nie szukałem. Teraz jestem bardziej obyty z internetem, chyba właśnie z czasem człowiek po prostu zaakceptował to wszystko, że po prostu w internecie jest wszystko. Wcześniej mówiłem, a co tam same bzdury, znajdę 1 200 000 różnych opinii i wszystkie są, nie wiadomo, którą wybrać, tak? Na dzień dzisiejszy wiem, że jest dużo pomocnych informacji, tak samo na YouTubie, dlatego też stworzyłem ten kanał, żeby troszeczkę przekazać ludziom wiedzę. Część się ze mnie będzie śmiała, bo to normalne, przecież śmieją, z youtuberów się wszyscy śmieją, prawda? Na początku, prawda? Dopóki nic nie ten, nikt tego nie ogląda. Pamiętam, jak zaczynałem z moim kanałem, mój pierwszy film, co nie? Wrzuciłem, dzisiaj już jest ich około 60.
Ale pamiętam mój pierwszy filmik, co nie? Wszyscy się po prostu, beka była taka, mówię, co ty tam robisz, co ty tam gadasz za bzdury. Ja wiem, byłem bardziej spięty w ogóle, teraz jestem bardziej taki wyluzowany, troszeczkę się więcej uśmiecham, ruszam się, prawda? I to całkiem inaczej, ale te pierwsze filmy to tak patrzę, w ogóle tragedia, co nie? Chociaż mój drugi film, który nagrałem, taki o Holandii, prawda? I o pracy spawacza, zarobkach tego, to powiem wam szczerze, nawet dobrze, bo tam około 6 tysięcy wejść na niego, więc nie jest tak źle, co nie? Ale cały czas staram się dorzucać więcej i więcej. Wiem, że część z tych ludzi, co na początku mnie wyśmiewało, prawda, teraz patrząc na liczbę subskrybentów i ludzi, co oglądają mój kanał, stwierdziło, o, jednak ktoś go ogląda, jednak coś gościu tam ciekawego mówi, skoro ludzie go oglądają. Myślę, że każdy, kto jakiś stara się przekazać cokolwiek na YouTubie, zawsze część tam rzeczy mówi, jakby to powiedzieć, ciekawych, a część badziewia, co nie? Wy też oglądając moje filmiki myślicie, Boże, czasami Boże, o czym on pieprzy, jakie on bzdury gada, a innym razem mówicie, spoko, Grzechu, dzięki, fajny filmik, dobre informacje, co nie? I spoko, co nie? Jestem tylko człowiekiem, mogę robić coś dobrego i coś kiepskiego, prawda? Więc myślę, że nawet ten filmik, który dzisiaj nagrałem, taki może tam mało tych podpunkcików, 5 apek, ktoś by pomyślał, zawsze tam jest 10 punktów mama, a dzisiaj 5. Ale ja myślę, że to jest wystarczające. Nie będę wam walił jakiś bzdur, że weźcie, zainstalujcie to, tamto, siamto, a wam to. Tam czytałem w ogóle, wiecie co czytałem na tych stronach, jakie ludzie piszą rzeczy, żeby co instalować. Wejdźcie sobie sami i poczytajcie, co nie? No po prostu niemożliwe. Jak ja bym miał instalować wszystkie apki z Holandii, wszystkie z Polski, z Anglii, Irlandii, Belgii i w ogóle wszędzie, gdzie byłem, to takiego telefonu jeszcze nie stworzyli, <laughs> wiecie? Nie stworzyli jeszcze takiego telefonu, żeby on wszystko po prostu dał radę pomieścić, co nie? Więc te podstawowe 5 apek wam wystarczy, co nie? Jeszcze na koniec, bo jak zwykle zapomniałem, dla wszystkich kolejny raz mówię, komentarze poproszę na dole. Poproszę komentarze, bo ja do tej pory nie wiem, czy coś jest nie tak. Piszecie, staracie się, prawda? Widzę, że na razie w tych wszystkich filmikach jakoś tam drastycznie nie mijałem się z prawdą. Ale walcie śmiało, widziałem ostatnio piszecie, pytania zadajecie, jakieś nowe filmiki. Spoko, będę realizował. Naprawdę, naprawdę cierpliwości. Ci, którzy już są dłużej ze mną, wiedzą o tym, że Że robię te filmiki w późniejszym może czasie, w późniejszym terminie. Mam naprawdę długą listę oczekujących tematów i staram się tak systematycznie wdrążać wszystko krok po kroku, co nie? Więc to myślę, że będzie wszystko. Będzie to wszystko. Dzięki za wysłuchanie. Do następnego razu. Trzymajcie się, cześć.